Siemanko, z tej strony Małpa i zapraszam na kolejny odcinek z gry Cities Skylines na moim kanale. Zaczynamy oto tym pięknym widokiem następnego kamienia milowego, który zdobyliśmy przed sekundą. Zostawiłem grę po prostu włączoną, zająłem się sobą, ona chodziła dalej. No i mamy ruchliwe miasteczko, mamy 4200 mieszkańców. I mamy tu parę nowych rzeczy, jakieś tam szpitale, parę rzeczy jest oczywiście z modów. Nie pamiętam co, jest od groma nowych dróg, mogę w końcu jakieś bardziej zielone drogi stawiać i tym podobne rzeczy. Ale dzisiaj chciałbym wybudować coś takiego jak jakieś centrum handlowe, czyli tutaj mamy Kauflanda, Hatfu, Leroya, Tesco, Auchan. I to chciałbym stworzyć, tak szczerze mówiąc, nie wiem gdzie, gdzieś tutaj, w tym obszarze. Najpierw to wybuduję, potem to podłączę, więc mimo od jakiejś drogi. Jak to wygląda? Fajna droga, trochę szeroka, ale to nie. Coś tutaj, czekaj, tutaj jest chyba wszystko. Tak. Tutaj. Tutaj nie ma. To tu. Drzewami. Że... Kurczę, ale jakie to jest wielkie. To nie, to będą jakieś aleje. Dobra, zrobimy tak. Cofnę ten widok, żeby jakoś widzieć. Nie wiem, powiedzmy, że postawię drogę tak. Na dzień dobry, na początek. I do tego będę dostawiał te różne Kauflandy. Widzicie, takiego znowu jest. Nie tu, tu. Chyba w dwójce też. O, mamy Tesco, Lidla. Ja bym powiedział, że tak. O właśnie, zrobię coś takiego. To teraz tak z ciekawości. To jest jako turystyka. O, w mordę. To nie jest jako pracownicy, to jest jako turystyka. Tak, wiem, wiele problemów zatrzymać. No zrobimy takie centrum turystyki handlowej. <laughs> To ten sposób nazwał. Na razie tak. Co my mamy dalej?
Po drugiej stronie, obok zaraz, to jest dużo większe. To jest, postawimy Tesco. Dużego Lidla, nie no, Lidko Lidla 2 na 10. To co tu mamy jeszcze? To nie. To też nie. To też nie, to tym nie zajmiemy. No nie wiem, po drugiej stronie jakiegoś Kauflandzika. <coughs> Ojej, sorry. Patrzcie, nie? Co my tutaj mamy? Leroya. O, też spory. To wszystko, co jest pewnie pod turystykę, znając życie. Tak, to wszystko jest turystyka, a nie zapotrzebowanie na handel. Ale spokojnie. Wszystko przyjdzie czas. Oczywiście drogi. Przecież trochę, za przeproszeniem mówiąc, tyłka, ale tutaj jeszcze dobudujemy. Oddziel go. Nie mógł, nie byłbym, nie no, mogę na to tak patrzeć. Ja pierdzielę. Ej. Być idealne. W przypadku nie zawsze wychodzi. Tutaj co? Dodamy jakąś straż pożarną. A to jest policja, duży komisariat. W takim centrum handlowym, ale to w ogóle jest śmieszne, wiecie? Komisariat dużo większy niż wielkie centra handlowe. To takie, powiedziałbym, 2 na 10, jeżeli chodzi o moderów, którzy trochę nie do... mają w dupie, za przeproszeniem, wielkości, tak jak pewnie i ceny, bo ja nawet nie zwracam uwagi na ceny, ile co kosztuje, tylko po prostu stawiam, ile ten komisariat na przykład kosztował. To tu, ile to kosztuje? 75 tysięcy, nie? A strażnica też 70. Postawimy tutaj. Oczywiście od groma parkingów, no bo przecież to jest tu.
Mam jakieś drzewa? Też nie. Tu powinny być. Ej, a gdzie ja mam drzewa i tak dalej? Ściągałem sobie takie mody z drzewami. Nie wiem, nie mam pojęcia, dobra. Znajdą się parking. Tutaj od groma parkingów. Tutaj. Tutaj. Wiesz, zanim... Aj, kum. Dobra, zrobię to tak. Teraz przesunę to. Stronę. O, ale ja mam to pierdzielił. Ani to równo, ani to ładnie. Dobra. Ach, poprawiać to będę w międzyczasie. Na razie chcę tu wstawić parkingów. Groma, jak to w centrach handlowych. Każdy, kto był, to wie doskonale. Wow, nie, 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 nie. No. Może wyglądać. To. Nie, to. To. Kurczę, ja i teraz będzie cały odcinek z poprawiania tego, co było fajnie, a ja to spierdzieliłem. Dobra. Parkingi.
Dobra, dobra, dobra. Aha, no dobra, to ekipa nieziemska. Oczywiście. Wydaje mi się, że to by się jakieś drzewa przydały, no ale parkingowo niezłe, nie? Teraz jakoś to połączmy z drogą. Aha, no tak, mamy taki. To tak, tą drogą. Okej. Nie, nie tak, nie tak, nie tak, za długie to jest, za długie. Jejku. Mnie to irytuje. Droga. Tak. Jeszcze troszeczkę. Tak. Nie, teraz jest za długie. O, coś takiego. Teraz do góry. Tym. Ma co 9 metrów, nie? Tak. Coś takiego. Tylko że tutaj jednokierunkowa. O, w ten sposób. I w sumie chyba też, wiecie? Jeszcze jednokierunkowa. I teraz stąd.
Stąd, tak żeby to jakoś ładnie wyglądało. Nie tak, tak. O, coś takiego. To tu już zejdźmy w dół. No, coś takiego, dobra. To tu jeszcze tylko zmienię na jednokierunkową, żeby to jakoś wyglądało. O, coś takiego. Ale to jeszcze nie wszystko. Bo połączyłem raptem z jedną stroną wjazd i wyjazd, a jeszcze trzeba z drugiej strony. Aj, kejkum, ja to naprawdę nie umiem budować. Nie no, bo stąd jakbym szedł, to musiałby iść tak. Ja pierdzielę, jak ja to spierdzieliłem, wiecie? Strasznie to spierdzieliłem. Dobra, inaczej. Tak, znowu filary, więc takiego. Coś takiego. A tamtym zjazdem zajmę się zaraz. Dobra, tylko jeszcze te filary poprzestawiam, bo przecież jest. Ok, i jak to wygląda z drugiej strony? Też trochę trzeba przez te filary.
O, w ten. Dobra. Wyłączmy tą anarchię, bo ona jest czasami zła. Okej. O kurde, to już prawie 16 minut, a ja wybudowałem coś tak małego. No dobra, to najwyżej odcinek będzie trochę dłuższy. Bo tak. Normalne nie. Tak. Tak. Stąd. Stąd, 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 stąd. W ten sposób. I w ten sposób. Tak, tak, tak. Coś jeszcze tutaj. O. Powiedzmy coś takiego. Dobra. Tutaj coś takiego. I tutaj zrobimy strefę jeszcze mieszkalną. Bo mogę, to zrobię. Coś innego niż standardowe kwadraty. Oj, zająłem staniem. Najwyżej, ja już mówię, najwyżej przebuduję ten zjazd poza odcinkiem, żeby to nie było odcinka stricte zbudowania tylko i wyłącznie zjazdu. Teraz tylko szybko jeszcze woda. Mamy wodę. Prąd też się powinien jakiś zaraz pokazać, a jak nie, no to od razu. To ma prąd, ale skąd to ma prąd, to ja nie mam pojęcia. Co to? Stawię tutaj taki jeden. No i dobra. I ruszamy z tym. Pierwsze jakieś auto tam nie wiadomo randomowe skąd. A, nawet wiemy skąd. <clears throat> Ojej, wybaczcie. Popatrzmy. Raczej wątpię. Tutaj policyjne wjeżdżają. Coś się rozbudowuje. Dobra. Mniejsza o większość, to z czasem ruszy. A ja wam dziękuję za uwagę. Jestem Małpa i do zobaczenia w następnych materiałach. I prośba, zostawcie jakąś łapkę, suba, komentarz, cokolwiek.
Ale oceniając to, jak ja gram, a nie jak gra wygląda, bo ja wiem, że gra wygląda fatalnie, że OBS coś mi laguje i nie wygląda to zbyt ładnie. Ale zajmijcie się stricte strefą, nie strefą, stroną rozgrywki, a nie jakości. Tak, znaczy jakości obrazu rozgrywki. Dobra. Dzięki. Nara.